Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na swoim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jakie elementy do mnie dotarły, jeżeli chodzi o instalację automatycznego nawadniania ogrodu, którego sam sobie zaprojektowałem. A więc w pierwszej kolejności jest to rura zasilająca pe25. Niestety nie pokażę Wam tego krążka, stoi w garażu, jest ciężki, duży, bo ilość metrów jest też znacząca, jeżeli chodzi o ogród. Pokażę Wam takie drobniejsze elementy, aby podłączyć czy też wpiąć tą całą instalację. Zacznijmy może od tematów tutaj łączeniowych, czyli łączenie rur z łączkami. Złączki z końcówkami na tą rurę, czyli 25, 3. Tutaj mamy główną linię. Od głównej linii będzie odprowadzana kolejna rura do zraszaczy. I tutaj mamy końcówkę już do tego zraszacza, czyli 25 z gwintem zewnętrznym, czyli na zewnątrz. Jeszcze Wam powiem, o co chodzi na zewnątrz i wewnątrz. Oczywiście dla większości osób, które są zorientowani w temacie, wiedzą, o co chodzi z gwintem zewnętrznym, wewnętrznym. Jeżeli ktoś będzie pierwszy raz to montował, informuję, jak to wygląda, tak? Tutaj mamy gwint, tak jak wcześniej wspomniałem, zewnętrzny, a przy zraszaczu mamy gwint wewnętrzny 3/4. Tutaj zewnętrzny 3/4, który musi pasować do danego tego zraszacza wynurzeniowego. Tutaj mamy 5 elementów, tak jak zostało zamówione. Kolejno kolanka narożne. Nie chciałem giąć w narożnikach rury, więc użyję tutaj kolanek. Tutaj mamy z kolei przejściówkę z elektrozaworu o gwincie zewnętrznym calowym i wyjście rura 25. Tu mam 3 elektrozawory, więc mam trzy końcówki. Tu jeszcze mamy taką końcówkę, jeżeli chodzi o rurę z zaślepką. Tutaj będzie osobny filmik o tym zraszaczu. 5 sztuk. Ogród mam w kształcie prostokąta, więc będą 90 stopni w narożnikach i 360 na środku trawnika. Do każdego zestawu zraszacza mamy tutaj 12 dysz. Dysze się łatwo wymienia znaczy łatwo się wymienia, jeszcze nie wymieniałem, ale widziałem na filmikach, to tylko tam jest odkręcenie śrubki, włożenie końcówki tej dyszy i tyle. Dysza tutaj ma za zadanie strumień wody inny dawać, albo mniej, albo więcej, ale to wszystko w praniu wyjdzie. Też odpowiedni będę musiał dobrać, także trochę zabawy będzie. Na jednej sprawdzę, no a reszta już pójdzie z automatu. Tutaj mamy taką oddzielną skrzynkę. To jest skrzynka zamówiona dodatkowo. Będzie <clears throat> z całej instalacji poprowadzona woda. Tutaj jest zawór odcinający kulowy i już nakręciłem końcówkę, tu będzie na złączkę wąż ogrodowy. To będzie zamontowane w kostce przy garażu od frontu, tam gdzie stoją auta, czyli będzie można się wpiąć, no i umyć na przykład samochód, czy też wody nalać do czegokolwiek innego. Będzie szybkie po prostu włączenie. Nie na elewacji, tak jak większość osób ma krany, tylko tu będzie w ziemi przykryta, a na zimę ewentualnie, nie wiem, coś wrzucę, jakąś geowłókninę czy cokolwiek tutaj, żeby no ten mróz, że tak powiem, nie łapał, tak? Coś tam wymyślę. Oczywiście woda będzie spuszczona, żeby nie było, tak? Kolejno, serce całej instalacji, czyli sterownik firmy Rain Bird. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale niech tak będzie. Tutaj na 4 sekcje obsługuje ten sterownik. Sterownik jest na 24 V, czyli ma zasilacz, ale to też wszystko omówię, jeżeli chodzi o cały ten sterownik. To będzie w osobnym filmiku, czyli osobno filmik będzie o sterowniku, osobny filmik będzie o właśnie tych zraszaczach i osobny filmik będzie również o elektrozaworach. Tutaj w całej instalacji będą na chwilę obecną, czyli na początek 3 elektrozawory. Tutaj już no nie mogłem się doczekać i już sobie wszystko poskręcałem, czyli osobno zamówione były 3 końcówki, bo to w zależności od tego, ile jest tych elektrozaworów. Tutaj mamy wejście, wejście mamy calowe, gwint wewnętrzny, później gwint zewnętrzny, znowu calówka Jeżeli chodzi o gwinty do tych elektrozaworów, to są calowe, wewnętrzne. Tak też kupiłem przejściówkę, jeżeli chodzi o wyjście. Tu jest fajnie opisane, bo też są strzałki, także no, trudno się pomylić. Widzicie? No i gwint wewnętrzny, calowy. Końcówka, czyli to może sobie na róg weźmiemy, żeby łatwiej było mi pokazać, jak się wkręca. Tu będzie wkręcony też na taśmę teflonową, uszczelnione. Tu będzie puszczona rura. A tu z góry może pokażę, jak będzie wyglądało to w tym całym pudełku. Tu będzie przewiercone z boku, bo to będzie równo z gruntem, będzie przewiercone i kolankiem będzie pojechane na prawo. Czyli tu mamy w elektrozawór rurę, rura wychodzi i dopiero po wyjściu będzie kolanko, bo odpowiednie, żeby się mijały, czyli tutaj zrobimy sobie rurę, tam będzie najbliższe kolanko w tamtą stronę, później kolejne, rurę dłuższą i znowu kolanko, tak żeby się mijały, żeby wszystko grało. Jeżeli chodzi o wymianę elektrozaworów, bardzo fajnie jest rozwiązane ten element, ogólnie rzecz biorąc jest dosyć długi, podłączeniowy i przy wykręcaniu niestety uderza o ten drugi elektrozawór, a więc fajnie jest rozwiązane. Ten akurat jest mocno wkręcony. Jeden sobie wykręcimy, pokażę, jak to wygląda. Po wykręceniu tego długiego elementu zasilającego elektrozawór mieści się po jednym i po drugim, tak więc śmiało można go wykręcić, wymienić, jeżeli coś się z nim stanie. To jest bardzo fajne rozwiązanie, bardzo praktyczne. Przy przykręcaniu powiem Wam szczerze, że w pierwszym montażu tych dwóch elektrozaworów nawet nie przyszło mi do głowy, żeby to wykręcać. A gdy pojawił się problem właśnie tego typu, że zahacza jeden o drugi i nie mogę wkręcić, to mówię, a kurde, wykręcę to. A faktycznie po to to jest. Żeby można było wykręcić i fajnie zdemontować właśnie tą część.
No i tutaj ręczny jeszcze. Zakręcanie, odkręcanie. Tu mamy wejście, tu mamy wyjście, tutaj będzie kolano i będzie albo dopinane kolejne sekcje, bo tutaj jeszcze będzie nawadnianie kropelkowe do tuj, a z kolei ostatnie będzie kolano i będzie podpięcie pod sprężarkę, żeby cały układ na sezon jesienno-zimowy wydmuchać tą całą wodę z całego układu, tak? Tak to będzie wyglądało. Dobra, mam nadzieję, że tutaj... Aha, no bo tak, jeszcze oczywiście już dotarł do mnie też cała linia kropelkowa z wszystkimi końcówkami, ale to będzie w filmie, gdzie już bezpośrednio będę montował, jak już będą tuje, tak? Na razie działam sobie jeszcze w ogrodzie. Bardzo dużo rzeczy nowych doszło do ogrodu, czyli zaraz postaram się dodatkowy materiał nagrać, jeżeli chodzi o projekt ogrodu, jakie doszły elementy, jak to będzie wyglądało. Czyli najpierw skończę sobie część taką projektową ogrodu i wdrożoną już część, czyli już wybudowane wszystko. Później zacznę montować cały ten, jak dla mnie, fajna rzecz. Dużo frajdy na pewno mi to sprawi. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy to w ogóle pójdzie. Znaczy musi pójść. Tylko pytanie, ile jeszcze będzie trzeba czegoś dodać, jeżeli coś nie wypali. No ale to dobra, oglądajcie, trzymajcie się, trzymajcie kciuki, subskrybujcie kanał i zapraszam do kolejnego filmu. Trzymajcie się.